Uwaga, mam ważny komunikat. Otóż my nie sprzedajemy koparek, a to, czym się zajmujemy, opowie nam dokładnie Konrad, a ja go dokładnie przepytam. Czym my się tak naprawdę zajmujemy?
Zajmujemy się wszystkim, co jest niezbędne do tego, żeby po wykonaniu serwera obliczeniowego, jakby budowa serwera obliczeniowego to jest tak naprawdę początek. Później trzeba zrobić bardzo dużo rzeczy, żeby ten serwer obliczeniowy pracował efektywnie, efektywnie zamieniał nadwyżki energii na e, właśnie cyfrowe aktywa, żeby to miało sens i żeby rzeczywiście generować tutaj korzyści no, z wydobycia.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, bo, bo, bo zaczynasz się bardzo rozwijać. Czyli co, zobaczyłem nazwę kopalniekrypto, mam na myśli, że kupię sobie koparkę, a ty mi mówisz, że nie kupisz koparki, tylko sobie kupię serwer obliczeniowy, będę tą moc obliczeniową gdzieś tam komuś za coś dawał i on mi zapłaci albo nie. Doprecyzujmy, czyli czym tak naprawdę się zajmujemy teraz? To nie jest kopanie kryptowalut, tylko...
Udostępniamy moc obliczeniową projektom technologicznym, które tej mocy obliczeniowej potrzebują, na przykład do budowy sztucznej inteligencji, do trenowania modelów sztucznej inteligencji, do wykonywania symulacji kwantowych, żeby te komputery kwantowe, które teraz powstają, były stabilne i rzeczywiście mogły być użyteczne, a kryptowaluta jest tylko jednostką rozrachunkową. My w zamian za udostępnianie mocy obliczeniowej z naszych serwerów, czy tam potocznie nazywając koparek do kryptowalut, otrzymujemy kryptowalutę danej projekt, danego projektu, tak?
Mhm.
Czyli to jest taki odpowiednik cyfrowej wersji akcji. Tak można by było tutaj to porównać.
Okej, czyli żebyśmy mieli pełną jasność, kiedyś kopanie kryptowalut to było po prostu włączanie koparki, która sobie kopała Ethereum, tak? I wszystko działało samo, a teraz, żeby efektywnie kopać kryptowaluty, czyli otrzymywać je w zamian za udostępnianie mocy obliczeniowej, musimy troszkę tym procesem pozarządzać, tak?
Nie troszkę, tylko tutaj jest bardzo dużo pracy.
No i właśnie jak, jak bardzo troszkę, to zaraz pokażemy.